Mam dwadzieścia dziewięć lat i jestem żoną oficera, który od lat służy w armii. Wyszłam za niego zaraz po tym, jak ukończył West Point. Od tamtej pory moje życie podporządkowałam jego karierze. Przeprowadzki z miasta do miasta, dzieci, samotne miesiące podczas kolejnych misji zagranicznych. Na początku byłam zakochana, pełna dumy i wsparcia. Ale z czasem pojawiła się pustka. Czułam, że stoję w miejscu, że mój mąż dostaje wszystkie odznaczenia i pochwały, a ja tylko siedzę sama w domu z dziećmi. Pojawiła się we mnie ogromna frustracja i żal. Podczas jego ostatniego wyjazdu byłam tak samotna, że popełniłam najgorszy błąd w życiu. Wdałam się w romans, nie z miłości, ale z desperacji. Spotykałam się z kimś, kto dawał mi uwagę i ciepło, których tak bardzo mi brakowało. To było błędne i wiem, że go zraniłam. Mój mąż szybko się dowiedział. Przyznałam się, miałam nawet nadzieję, że odejdzie, ale on został. Powiedział, że spróbuje mi wybaczyć, ale prawda jest taka, że wcale nie wybaczył. Do dziś w każdej kłótni przypomina mi o tym, co zrobiłam. Każdy błąd, każde niedopatrzenie kończy się komentarzem: przynajmniej nie zdradziłem cię. Żyję w więzieniu własnej winy, a on używa tego przeciwko mnie jak broni. Kocham nasze dzieci i chcę, żebyśmy byli rodziną, ale nie wiem, ile jeszcze zniosę. Z jednej strony wiem, że to moja wina. Z drugiej, czy on ma prawo do końca życia karać mnie za ten błąd? Co wy byście zrobili na moim miejscu? Czy on ma prawo wypominać mi to do końca naszych dni? Czekam na wasze komentarze. Wasze zdanie naprawdę ma dla mnie ogromne znaczenie.